Kochani, przypominam o włączeniu wszystkich notyfikacji na tym kanale. YouTube po prostu odsubskrybowuje, usuwa subskrypcje, jeśli regularnie nie odwiedzacie danych kanałów, nie włączacie tych powiadomień, więc proszę o tym pamiętać. Ja dostaję wiele informacji od Was, wiele listów, gdzie ludzie po prostu piszą, że no niestety, ale te subskrypcje są automatycznie usuwane. No, algorytm YouTube jest bezlitosny. Cześć moi drodzy, metafizyczny motywator z tej strony. Ciągle ten sam, ale jednak nie ten sam, gdyż po prostu tyle się zmieniło przez ostatnie półtora roku w moim życiu, w waszych życiach. Chciałem nagrać coś takiego pod koniec tego roku, co troszeczkę będzie nawiązywało do tematyki tego kanału, która miała miejsce 3-4 lata temu. Nie bójcie się, nie będzie żadnego straszenia, tego staram się trzymać. Wielu z was wybrało tą drogę, którą ja odradzam, ale to oczywiście jest wasz wybór. Natomiast czego zabrakło w tym roku? Dlaczego ten rok był taki, jaki był? I wszystkie w zasadzie plany, które ja miałem, spaliły na panewce. I wewnątrz naszej grupy, oficjalnej grupy MM na Discord, też mieliśmy takie rozmowy, że w zasadzie to u wielu z was zamiast planowanych sukcesów, wypełnienia postanowień, no pojawiło się coś w rodzaju problemów albo innych rzeczy typu regres, jakieś nieoczekiwane zwroty akcji, totalne przemeblowanie, wielkie zmiany. To jest bardzo ciekawe. Być może jest to dlatego, że jest to pierwszy rok po pandemii. I o tym też chciałem z wami chwilkę porozmawiać. Bardzo bym chciał, abyście napisali w komentarzach, jakie jest wasze zdanie oczywiście na ten temat. Ja nie mogę przytaczać tutaj studiów, które z wiadomych powodów, które generalnie udowadniają szkodliwość tych pewnych rzeczy, które nam proponowano. Ale słuchajcie, udowadniają również to, że tak naprawdę nawet jeśli tego nie przyjęliśmy, to szkodliwość tej choroby również ma taki długoterminowy wpływ. Wpływ na wasz układ nerwowy, na mózg, na inne organy. I muszę wam powiedzieć, że ja nie jestem, słuchajcie, jeszcze tak stary, <laughs> mam nadzieję, że nie, ale nie jestem jeszcze aż tak wiekowy, aby doświadczać takich problemów, jakich doświadczam ostatnio. To nie są duże problemy. Często dzieje się coś takiego, że ja po prostu zapominam. Tak jakby mi pamięć krótkotrwałą coś wymazywało. Na przykład przypominam sobie, że muszę kupić herbatę z pokrzywy, tak, z suszonej pokrzywy i kompletnie zapominając, że mam taką herbatę już w domu. Albo chcę coś powiedzieć i 30 sekund później kompletnie zapominam. I ja wiem, takie rzeczy też się czasami działy w przeszłości, czasami dzieją się same z siebie i o niczym nie świadczą. Jeśli macie 60-80 lat, no to możecie się spodziewać, że to zagrożenie demencji wzrasta. Ja nie jestem jeszcze w tym wieku. Nawet gdyby osoby, z którymi rozmawiałem, osoby pracujące na pierwszych liniach frontu w szpitalach, Jako służba zdrowia otwarcie mówią, że to jest bardzo często spotykane, że wielu ludzi to ma. To samo czytam na forach, takie same informacje do mnie docierają, różni ludzie do mnie piszą, bardzo podobne objawy. I wiecie, zastanawiam się, bo ja naprawdę rozumiem, że na przykład oglądamy bardzo dużo kontentu teraz na telefonach naszych, ale to nie jest to, to znaczy nie można wszystkiego zwalić na smartfony, na to, że po prostu siedzimy ciągle na YouTubie. No, nie wszyscy tak postępują, prawda? Wydaje mi się, na tyle, na ile znam swój organizm, a znam go doskonale, bo żyję w nim już kilkadziesiąt dobrych lat, no to coś tutaj jest na rzeczy. I wydaje mi się, że być może część działania tego wirusika właśnie w taki sposób odpowiada za wpływ na nasze zdrowie. Badania, które ja znalazłem, potwierdzają, że tak jak powiedziałem, jeśli ktoś to przyjął, no to ma większe problemy niż osoby, które tego nie przyjęły, gdyż jak gdyby uruchomił taką ciągle pracującą fabrykę tych białek kolczastych w swoim ciele i tego się za bardzo nie da wyłączyć. Jeśli chorujemy normalnie, przechorujemy to, to później się to trochę uspokaja, ale zniszczenia nadal mogą być odczuwalne i to jest jedna z tych rzeczy. Druga z tych rzeczy jest po prostu taka, że no ludzie się trochę zmienili. Jest w nas więcej agresji, więcej pesymizmu, łatwiej tracimy cierpliwość, stronimy od kontaktów. Niektórzy chcą siedzieć cały czas po prostu samemu. Myślę, że to też jest bezpośredni wynik tej traumy. Słuchajcie, nie wiem, co będzie w przyszłości. Dlatego cieszcie się życiem, tak? To też cały czas powtarzam, nie ma sensu się nakręcać strachem, wkładać sobie kolejnych tematów do głowy typu kryzys, wojna, nie wiem co tam jeszcze, kolejna pandemia, kosmici, to też jest ciekawy temat, za to się zabiorę już niedługo. Jest to na tyle drążone i na tyle ważne, że warto to będzie omówić. To będą tematy z cyklu Nie z tej ziemi. Przez jakiś czas odejdziemy na chwilę od tych tematów duchowych. Myślę, że to będzie dobry krok, ale tak jak powiedziałem, nie wydaje mi się, że cokolwiek zmienia tutaj straszenie się albo tak zwane bycie świadomym, co się dzieje, bo to jest dokładnie to samo, też się cały czas straszymy i można sobie zadać pytanie, czy teraz są ciężkie czasy, czy dobre czasy. Jak wiele tak naprawdę zależy od naszego nastawienia, bo jeśli w tej chwili nie jesteśmy w stanie być szczęśliwi, to nie będziemy w stanie być szczęśliwi tak naprawdę nigdy. I najprostsza recepta, jaka prowadzi do tego szczęścia, które jest czymś bardzo ulotnym, gdyż tak naprawdę oznacza brak przywiązania zarówno do tych stanów euforii, jak i do stanów depresji, prawda? Bo jak mamy stan euforii, coś nam wyszło, to od razu się pojawia z tyłu głowy lęk, że ten stan zaraz minie. Gdy jesteśmy w stanie depresji, to nie chcemy być w tym stanie, chcemy być w przeciwległym stanie, więc nigdy nie jesteśmy tu i teraz. Zawsze gonimy za czymś, jak taka marchewka na kiju, prawda? Więc chodzi o życie naszego życia z dnia na dzień, moi drodzy. To jest ta recepta. I tylko skupiać się na tym obecnym momencie. Tylko w ten sposób można osiągnąć tą pełnię szczęścia.
I musimy wiedzieć, że wszystko, o czym się martwimy, tak, nie istnieje, ale raczej nasz umysł to stwarza, jak się na tym skupiamy. Więc wszystko, co musimy zrobić w tej chwili, cokolwiek myślisz na temat jutra, to jest tylko przyszła alternatywna rzeczywistość, która istnieje tylko w twoim umyśle. Jeśli się zamartwiasz, to to, co robisz, to przyciągasz tą alternatywną, negatywną przyszłość, która jeszcze nie istnieje, do twojej teraźniejszości, bo twoje myśli stwarzają twoje emocje, twoje emocje stwarzają twoje uczucia, twoje uczucia kreują twoje akcje, a twoja akcja kreuje twoje przeznaczenie. Więc naucz się zarządzać własnymi myślami, drogi widzu, aby twoje myśli nie zarządzały tobą i twoim życiem. I tyle. To jest taki krótki, nieplanowany odcinek. Troszkę tutaj w zen wszedłem, to nawet nie do końca jest zen, tylko po prostu takie proste, oczywiste porady. Moi drodzy, ja chciałbym wam z tego miejsca tu i teraz życzyć wam wszystkim serdecznie wszystkiego dobrego dla was, dla waszych rodzin, abyście byli zdrowi, abyście cenili prawdziwe, szczere przyjaźnie, dobrych ludzi w waszych życiach i cały czas pamiętali tam z tyłu głowy, żeby była ta myśl memento mori, że wszyscy tak naprawdę jesteśmy tu przez bardzo, bardzo krótką chwilę. Wszyscy, których spotykamy, wkrótce nas opuszczą, więc cieszcie się tymi chwilami. Te chwile nie są zależne od waszego statusu materialnego, od tego, kim jesteście, skąd pochodzicie, gdzie mieszkacie, gdzie pracujecie, od waszego statusu społecznego i tych wszystkich nic nieznaczących rzeczy. Żyjcie tak, aby ilość szczęścia, radości i pozytywów w tym wszechświecie się powiększała. Moi drodzy, życzę wam, aby ten przyszły rok, 2024, był dokładnie tym, czym miał być 2023, ale z jakiegoś dziwacznego powodu się to nie udało. Jak dla mnie to jest taki rok, który w zasadzie trochę trzeba było przezimować, przespać. Prawdziwy progres, prawdziwe budowanie zacznie się w 2024. Niezależnie od wszystkiego, ja mam swój plan, który będę skrzętnie realizował, gdyż po prostu moja obecność i rola w życiu w tej chwili jest zbyt ważna, abym zawrócił i poszedł inną ścieżką. Więc tak, wezmę na siebie tą odpowiedzialność, zarówno osobistą, profesjonalną, zawodową, jak i tutaj, podczas istnienia tego projektu, który będzie trwał dalej. Mam nadzieję, że ten przyszły rok przyniesie realizację tego wszystkiego, co w tym roku się nie powiodło. Wszystkim wam tego z całego serca życzę. Ja oczywiście jeszcze na koniec muszę podziękować wszystkim kapitalnym ludziom, którzy są na tej wewnętrznej grupie, wspierają ten projekt, niezależnie czy jest ciężko, czy jest łatwo, czy on odnosi sukcesy, czy ludzie to przeklinają. Niezależnie od tego, bardzo wam serdecznie dziękuję. Nie zdajecie sobie sprawy, jak ważne było prowadzenie dla mnie tej grupy i tego miejsca do tego, aby trzymać naprawdę ten poziom, poniżej którego zacząłbym odczuwać, że coś w moim życiu zaczyna iść mocno, mocno nie tak. To tylko i wyłącznie dzięki wam, rozmowom z wami, kontaktom z wami, temu, że ja też mogłem się podzielić moim doświadczeniem z wami, mogę powiedzieć, że wejdę w ten nowy rok z nadzieją, z optymizmem i z siłą. Dziękuję wam z całego serca. To są tylko słowa, ja nigdy nie będę w stanie spłacić tego długu w żaden sposób.
Ale tak jak wy to robiliście dla mnie, tak samo ja to robię dla was. Dziękuję serdecznie i w zasadzie to tyle, kurczę. Pewnie jeszcze coś nagram, a jak nie, no to zobaczymy, co przyniesie ten nowy rok. Trzymajcie się. Z tej strony metafizyczny motywator.